Tak, Ogonisiu, posłuchaj, ktoś jedzie. To sanie są! Hurra, jesteśmy uratowani! Chodź do nas!
Patrz, jedzie, jedzie, naprawdę jedzie!
O ja! O ja, gdzie moje okulary?
Rudolfie!
Zaraz, bo ja tak dobrze go nie widzę.
Tutaj!
Zaraz, zaraz.
Ale ma worek!
Rudolf, chodź do nas!
Rudolf Czerwononosy
Zna go chyba cały świat.
w zaprzęgu Mikołaja.
Długiej drogi przebył szmat.
Rudolf Czerwononosy
Przywiózł nam prezentów moc!
o każdym dziś pamięta.
W wigilijną piękną noc.
Aż tu nagle w mroźny dzień
Co Mikołaj rzekł?
mam Rudolfie wiele lat.
Nie chcę kulać się przez świat.
I od tej pory Rudolf
Już prezenty wozi sam.
Mikołaj przez internet.
Swe życzenia wyślę wam.
Popatrz, jedzie, już jedzie, jakie piękne!
Gdzie, Ogonisiu, gdzie? O, Rudolfie, chodź tu do nas.
Tam, zobacz, o Rudolfie, Rudolfie, tutaj do nas!
Kumpel nasz jesteś, chodź.
Ale ma worek!
Super, a gdzie Mikołaj? A, w domu.
Rudolf Czerwononosy
Wiezie nam prezentów moc.
o każdym z nas pamiętał. Wigilijną mroźną noc.
Wigilijną, wigilijną mroźną noc.